No dobrze, gęśnik stoi, jak widzicie, nieodkryty. Nilon? A wy co, u Nilusia jesteście? Co wy go gonicie z tej, do tej budy, czy co? No, <laughs> lecą, kurde. Dobra, także co? Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, moi drodzy. Dzisiaj, jak to, jak to codziennie, obchód poranny kurek. Zobaczymy, ile tych kwok w końcu jest. No, jestem ciekaw. A kogucik właśnie, gdzie jest ten drugi kogucik? No już chyba wylazł, co? Czy nie? A, pewnie wylazł, to. Tam jajeczko jest, także zaraz weźmiemy. O, położymy do gniazd. No co, kurka? Schodź, schodź. Schodź, schodź, dobra. Także co, zamykamy. Gasimy światełko. Gąski. Gąski, gąski, nie bójcie się. <laughs> Co za... Co za gąski. I lecą za mną tutaj. No, silki trzeba, a wy tu nie wchodźcie, bo one coś wczoraj mi tutaj wchodziły. Wygodniej im tu było na słomie. No. Serama jest. No powiem wam, że ładne dymy z tymi kwokami. No ale to dobrze. Niech wysiadują. Ja będę miał dla nich fajne jajeczka. Za niedługo. Ruda to już siedzi, to ruda ma już tamte dostanie wszystkie. A biała i ta i szara mogą dostać, bo one dopiero zaczęły. No ale zobaczymy, kiedy te jajka mi pan wyśle i tak dalej. Dobra. Także co, wszystko mamy chyba otwarte, co? Tak, wszystko chyba mamy gotowe. Dzisiaj jestem na miejscu, także trochę wam ponagrywam. Zobaczymy, co by tutaj zrobić. Coś na pewno się znajdzie do roboty, nie? Z gęśnikiem bym... Oho. Wąski, nie goń... Już gonią, już gonią z koguta seramy. No co za brzydale. No dobra. Także co, widzimy się później. No więc dobrze. Przyszedłem <clears throat> zobaczyć, jak te y, czy kwoki się trzymają. Bo jak już biała będzie siedzieć, to... A kogucik nie wychodzi, patrzcie, kogucik będzie teraz nie ma z kim wychodzić. Wszystkie siedzą. Kurde, jeszcze ten kurczaczek tam do nich <laughs> idzie. Oj, kogucik, nie masz z kim, tak? Nie masz teraz z kim wychodzić. Zobaczymy, czy serama w ogóle zniosła tam u góry. Jestem ciekaw. Chyba nie zniosła u góry. Jeszcze w ogóle chyba dzisiaj nie zniosła. No dobrze. Także ja tutaj zostawiam.
No i fajnie, fajnie. Jeszcze zobaczę, muszę popisać po ogłoszeniach i załatwić jakieś jajeczka lęgowe, żeby była gitarka. No. Żeby, wiecie, trochę tych kurczaczków było. Okej. Także, o, znowu zwiało, trzeba będzie poprawić na żółte. Kurki tutaj ok? Chyba dobrze, dobra. Także widzimy się za chwileczkę. No dobrze, przyszedłem zobaczyć, jak tutaj te, o, gąski. One już tu widzę. No, ale już dają, nie czadu. Już mają ten taki, wiecie, odgłos, głosik. No i elegancko, niech mają. No dobra. Także co? Zobaczymy, jak mi tutaj jajeczka noszą. Chyba noszą, co? O, później pozbieramy, to się okaże, czy nos- nosiły. Nie? Gąski. A zobaczymy w ogóle, gdzie ten. Czy kogut Silki cały czas siedzi przy tych kurach. O, biała. Biała zeszła, czy ona z... Czy ta ją zagoniła? Ale to dobrze, chociaż, że ta zauważyła, że ta druga zeszła i zastąpiła jej miejsce, żeby jajka się nie oziębiły. No co, kurka? Co? Co, kurka, co? No, także ta tutaj zajęła jej miejsce. No ale trzy kwoki są, więc elegancko. Zobaczymy teraz, co ona zrobi w tej sytuacji. Czy wejdzie do niej, czy... No co, kurka. Kwoczy, kwoczy na pewno, bo jej zachowanie jest zaraz inne. Ale ta też kwoczy i ta też kwoczy. <laughs> Nie wiem teraz, co zrobić, powiem wam. Czy przynieść trzecie gniazdo, rozłożyć te trzy jajka na trzy i jakby później w ostatnich dniach podłożyć rude i te wszystkie, a im nowe chyba tak, nie? No, tylko muszę jeszcze potwierdzić, czy na pewno pan wyśle mi te jajka i, i tyle. No dobra. Także ja działam, może zamówię jakieś fajne jajeczka i widzimy się później. Co, gąski? Mam tutaj resztki dla kurek. Jakieś, no, różne. Naprawdę różne. Byle tylko nosiły jaja. No macie. Gęsi lecą. Chcą też. No gąski, wy dostajecie inne rzeczy, takie twardsze bardziej. Także nie marudzić mi tutaj. No.
Okej. Także niech sobie jedzą, a my lecimy zaraz zebrać jajka. Co? Co? Wierzcie mi lub nie, ale nie zdążyłem nagrać. Ale dopiero co zauważyłem, jak gęsi sobie wychodziły z budy, a Nilson był tam w budzie. Także Niluś się, kurde, gonią go równo, nie? No co, bidaku, co? No szkoda mi ciebie, szkoda. No, gąski już sobie tutaj ułożyły Nilsona. O, o już lecą. Idą przejmować mu bazę. <laughs> Co za majstry. No dobra, okej, a jak tutaj wygląda? Powiedzcie mi. Trzeba nakarmić, a zbierzemy sobie jajeczka. Chyba latarki nie potrzeba, co? Nie lubię tych wytłaczanek i zapewne to wiecie. Napiszcie w komentarzu, czy wy lubicie takie wytłaczanki, bo ja takich no po prostu nienawidzę. Nie lubię po prostu. Dla mnie to w ogóle nie ma uroku jajka w takich wytłaczankach. Nie wiem, no nie lubię. Patrzcie, jakie jajo, no elegancko. Takie to ja mogę zbierać, naprawdę. Nie no, miejmy nadzieję, że coraz więcej tych jajek będzie. O, no okej. Nawet nie, nie mówię wam ile jajek, bo to sobie zobaczymy na końcu, ale coś widzę, że dzisiaj trochę tych jajek będzie. dziesięć już mamy. Tutaj jeszcze trzy. O, tutaj mamy cztery. No, trochę tych jajek jest. No jakby tak było teraz codziennie, to kurczę bajka. Czekajcie, mamy już ile? siedemnaście? A jeszcze tu jest pięć. No to kurczę. Nie? Oj, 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 no i jedno na... natłuczone, ale na szczęście małe, także mamy już dwadzieścia jajek, ty, no elegancko. I dwadzieścia dwa jajeczka. W nagrodę jutro im posprzątam, bo i tak muszę, bo jest przecież tu syf. No, ale się nie zabiorę, tak patrzę. A nie, ciężko. Albo dobra, dałem radę. I kolanem otwieram. Gąski, wy coraz bardziej tutaj odkrywacie nowe tereny. Odkrywajcie, odkrywajcie, bo już niedługo idziecie na dół, to nie będziecie tam miały co odkrywać zbytnio. No dobra, zostawimy te dwa jajeczka tutaj. I patrzcie, idą do niego tam. <laughs> Co one mu tam... Yeah. No dobra, także tak właśnie to wygląda. Pójdziemy sobie do silek zobaczyć. Powiem wam, że chyba kogut w ogóle nie wyszedł dzisiaj z kurnika. Znaczy no i kury, wiadomo. On się zasiedzi razem z nimi. No, nie ma co, nie ma czego kwoczyć. Dla bezpieczeństwa chyba powinienem dać jej gniazdo i podłożyć tam chociaż... No nie wiem, kurczę. Kurde, mogłem odkładać te jajka od seram.
No dobra, dam jej trochę z tamtych jajek, bo już wiadomo, że ona na pewno kwoczy tam, także dam jej trochę z ich jajek. No ale na końcu po prostu rudej, przez to, że siedziała najdłużej, to jej oddamy te jajka, nie? E, tak jak mówicie, trzeba będzie oddzielić, bo będą się no denerwować każda do innej kwoki. Więc trzeba będzie je oddzielić, no. Ale zaraz sobie polecimy na dół nad staw, muszę jeszcze trawę podlać. E, zaraz dam jedzonko dla kurek, e, no i trzeba działać, także widzimy się za chwileczkę. Moi drodzy, niestety mam dla was przykrą wiadomość, jak i dla mnie. No niestety, ale Krzysiu padł. Krzysiu nie przeżył. E, no a to są, któraś z nich go po prostu zabiła. Bo no może i nie był w najlepszym stanie. I szczerze nie wiem, czy by się nawet, e, czy by go nawet się uratowało, bo jednak to cała wątroba od tego antybiotyku, tak mi się wydaje, mu siadła. A ty co, mnie gonisz już? Mnie gonisz? Mnie gonisz? Pana? Pana gonisz? No, mam nadzieję, że nie. No, idziecie do więzienia za zabójstwo Krzysia. No, tutaj, patrzcie, kraty jak w więzieniu. Nie przebijecie ich. No, Nilson, Krzysia zamordowały, no. No, brzydkie. No niestety. Tak jak mówicie, chociaż nie, chociaż nie, bo ktoś napisał, że yy, tego, no kurde, mnie gonią, patrzcie. Nie no, lecą za mną, tak mi się wydaje. Że ten, tego młodego kurczaka też mogły one zamęczyć. Ale wiecie co, one nie, one Krzysia zamęczyły dlatego, że Krzysiu był po prostu słaby i e, tak to generalnie kury od nich uciekały, to one ich tam jakoś głębiej nie goniły. A poza tym, e, jak właśnie tamten zaginął, ten kurczaczek, to one były jeszcze za małe, żeby coś takiego zrobić. E, odpisałem, że bardzo możliwe, ale tak sobie przemyślałem później, że no jednak nie, bo były za małe. No niestety, no Krzysiu idzie pod ziemię. Brzydale. Gęsi co? Przyszłyście na pogrzeb? No dobra, także co? No przykro mi jest, bo Krzysiu był naprawdę fajnym kogucikiem. No ale dobra. Niech spoczywa w spokoju, a my lecimy. My lecimy nad staw. No patrzcie. Automatyczne podlewanie. Kurczę. Nawet pod kątem, różnymi kątami działa. Tylko tak, tak, na boki nawet.
Także teraz niech tutaj mi trochę podleje. No elegancko. Tak zostawiam, wiecie, jak idę gdzieś tam na chwilę, to zostawiam. A to ładnie namoknie. Tutaj, a wy co, wy co, wy coś takie zalatano ostatnio. No, także kurki są. A, właśnie, muszę gniazdo dla niej przygotować i zrobię to zaraz. Idę. Okej, więc widzimy się za chwileczkę. Powiem wam, że po tych czterech latach doświadczenia z drobiem, e, z kurami szczególnie, zauważyłem, że koguciki są bardziej przyjazne. Patrzcie, oto test. Już pięć dziobnięć chyba dostałem. O, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, o, jedenaście. A tutaj kogucik, no nawet to ona mnie grybi, tam dziobie, że go dotykam. A kogucik co? Nic, kompletnie nic. Kochany. Tak samo ten, no przecież to jest największe cudo na świecie. Przecież takie słodkie. Gąski zaraz pogonią, no normalnie co za... No chodź, chodź. Chyba że one się boją, że wszystkie zaczęły kwoczyć, wiecie dlaczego? Bo się, zaczy... bo się boją wychodzić. To mówię, dobra, to kwoczymy, laski kwoczymy i nie będziemy musieli wychodzić. A kogut mówi, no kwoczcie, kwoczcie, to ja też nie będę musiał wychodzić. <laughs> No, także się umówiły. No dobrze, także już wszystkie jajka mają wybrane, wszystkie oznaczone są, te co powinny być. Jedno tam chyba odrzuciła, nie wiem czy ja jej podłożyłem z powrotem czy nie. Także te wszystkie jajka spokojnie pod rudą wejdą pod koniec tych inkubacji. Szczerze nie pamiętam kiedy to było, a zaraz sobie po filmach zobaczę. No co za wredoty, no. Za, te to się wystraszyły jego. Także mówię, one... No idź, idź kurczaczek, idź, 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 idź tam do, do małych, no. Także co, ja zgaszę światło. No co to są za wredoty, no patrzcie. No, na szczęście na dole, wiecie. Będą same, więc jakoś tam dadzą radę. Nikogo nie będą mogły gnębić. Dobra. Tutaj zamykamy, ale masakra tej jednej oczy to jest po prostu... Ja nie wiem, czy wy to widzieliście. No widzieliście na pewno, bo ostatnio wam pokazywałem. No, ja się ich boję po prostu. <laughs> No dobra, także ja spadam nad staw, tutaj podlałem wszystko, zamknięte, jeszcze nioski. Tutaj muszę jutro poogarniać, żeby umyć to wszystko. To daję na górę. O, i... No, i poleciało. Także to jest na górze. Nioski mają co jeść, wodę też mają, także elegancko. No i jest gitara. Także co, lecimy nad, nad staw, tylko podlać trawkę. Chyba wszystko mam. A, weźmiemy może dla rybek od razu tą pszenicę. Chociaż nie, wczoraj im dawałem, przedwczoraj, to niech trochę odpoczną. Na pewno wszystkiego nie wyjadły pewnie. No, także zostawimy, no. O, Nilson, pogoniłeś gąskę? A, bo to jest gąska, to pewnie się boi, a już lecą na ciebie, patrz. Już na ciebie lecą, no, że pogoniłeś im gąskę. Już na ciebie lecą.
<laughs> Oj, dobra, nie, jest przodem, to nie. To jest za duży dla mnie. Ale patrzcie, kurde. Nie, gąska! No chodź, chodź. Chodź, co za wredoty, nie? Co za wredoty. One mocno to robią, Nilon? Mocno? No. Chodź, idziemy, chodź, idziemy. Chodź, idziesz ze mną do nich, idziesz ze mną, to ich odstraszymy. No co, co, co? Co, Gopolu? No co? No, no co, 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 gdzie? <laughs> No co za, są na niego normalnie cięte jak nie wiem. No co? No, ten szczególnie tutaj. To jest na pewno gąsior. Co, Nilon? No idź, idź. A ty go nie. Ty go nie atakuj. No dobra. Co, Nilon? <laughs> Co, Nilon? Uratowałem cię, nie? No. Także lecimy nad stawik. No co ty się pchasz do nich, co? Co ty? <laughs> No widzisz, że one ci tobie spokojnie dadzą. <laughs> Gdzie wy, co wy mu robicie? No dobra. Także lecę nad stawik. No dobrze, więc trawka podlana. Już skończyłem podlewać, także podlana. Tu za bardzo, za dużo lać tej trawki nie mogę, no podlewać nie mogę. Z tego względu, że wiecie, no tutaj jest jednak stromo i na razie musi się ładnie zakiełkować, bo inaczej to ta ziemia spływa. Także za dużo tu podlewać nie mogę. Na wyspie też podlałem to, co sięgnąłem. Znaczy w sumie sięgnąłem dużo tam, nie? No, więc podlane. No i elegancko, niech rośnie. No już widać ładnie trawkę, ładnie tutaj rośnie. Także jeszcze trochę poczekamy. No dobrze, a jak to tutaj wygląda? A właśnie, jeszcze pójdziemy do Trixie, do kociaków, bo już chyba wszystkie mają otwarte oczka. Właśnie, no. Także elegancko. A to w ogóle jak odbiło, nie wiem, czy pamiętacie, jakie to w ogóle nie. Ma, miał takie może. Także przyrost, no nie, no chociaż nie, bo to jest świeży przyrost chyba tegoroczny, nie? Nie, może mi się wydaje, ale wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że było to takie króciutkie z wiosną. No ale nie wiem, może się mylę. No zostawimy ładnie. Niby nie rośnie te drzewko, ale jakoś tak fajny urok daje. Mi się tam podoba. No, także tak to wygląda właśnie. No a my spadamy chyba do Trixinki, co? Na pewno chcecie ją zobaczyć, szczególnie małe. Ja też w sumie tam często nie chodzę. W sumie tak jak z wami chodzę o to. To chodzę. No, także lecimy do Trixinki. Chodzimy do Trixinki. I są kociaki, jest Trixinka.
No cześć, Trixie, cześć. No jak te kociaki? Przecież nie mają otwartych oczek. Czy już zmęczone są, co? Czy już zmęczone są? No spokojnie. Się już bardziej dzika zrobiła. Bardziej dzika. Co, kociaczki? No, no nie, mają, czy nie mają? No co wy? Co wy, kociaki, co? Macie otwarte te oczka, czy nie? Tak trochę macie, nie? Podnieśmy sobie. <laughs> No i chyba jednak nie. Chyba jednak nie macie. Nie no, macie, macie, ale tak wiecie. Tak troszeczkę, nie? Myślałem, że już tak bardziej mają. Ale najwidoczniej... A nie, no ten czarny, pokażcie. A nie, jeszcze tak. Może światło im przeszkadza. O, patrzcie. Mają już otwarte ładnie oczka. No okej. No, także kociaki wszystko elegancko, jak widzicie, się chowają. Także super. No i wygląda to bardzo fajnie. Także co, ja już tutaj nie przeszkadzam. Nie będę was też tutaj męczył. Wiem, że pewnie lubicie kociaki. No ale co ja mam tutaj wam pokazać? Co? Trixineczka, co mam im pokazać? Po, pokaż mi. Trixinka się zrobiła, tylko jednak bardziej do ludzi. No. Także ja... O, patrzcie, jak otworzył. <laughs> Ale słodziak. Ojeju, ojeju. <laughs> Ojeju, ojeju, ojeju. Ojeju, ojeju. <laughs> No, także ten ładnie już otworzył. No dobra. Także co? Lecimy jeszcze do kurek zobaczyć. No, także do zobaczenia w kurniku. No dobrze, moi drodzy, mamy... Ojej, oj, tutaj klameczka wypada. Gąski. Milon, co ty się ich boisz? Boisz się ich? No wiem, ja też bym się ich bał w sumie na twoim miejscu. Jakbym był twojej wielkości i by mnie takie dupki atakowały, no to się nie dziwię. <laughs> No dobra. Przymkniemy tutaj szopkę. Po co ma być otwarta, jak może być przymknięta? Co nie? No. Także elegancko to wygląda. Jajeczka będę musiał wziąć. Przecież te dwadzieścia jajeczek to normalnie aż mnie cieszy, jak nie wiem. No, także elegancko. Jest elegancko. Ale cieplutko macie. Aż przyjemnie normalnie. Kurka, ty wiesz dobrze, że codziennie tak muszę cię i tak wygonić, nie?
A ty musisz zeskoczyć, kurka, i ty też musisz zeskoczyć. O, i teraz mi pasuje, że tylko dwie kurki były na, gniazd- na gniazdach. No. A moi drodzy, jutro takie moje plany w jutrzejszym vlogu, także zapraszam was na jutrzejszego vloga. Takie moje plany a propos tamtej budowli, która moim zdaniem będzie bardzo fajna, zobaczycie, dowiecie się dużo, bo chcę coś tam wykonać, także zapraszam na jutrzejszego vloga. No. No i ja będę wtedy kończył z wami. Także co, pamiętajcie, łapa w górę, miły komentarz, subskrypcja. Zapraszam również na Patronite'a. E, strona, na której możecie mnie wesprzeć e, finansowo. Także zapraszam, teraz będzie dużo projektów, także naprawdę zachęcam, bo no będziecie widzieli nawet, jak te pieniążki są wydawane i to naprawdę na fajne projekty. Ja już się po prostu jaram tym. Zapraszam również na Instagrama oraz Facebooka. Na Facebooku jest grupka, na której możecie zadawać pytania odnośnie sprzedaży, kupna oraz różne dyskusje. Na Instagramie są zdjęcia, także zapraszam. No i oczywiście widzimy się jutro na jutrzejszym vlogu. Do zobaczenia jutro.